Pojawia się coraz więcej specjalistów, którzy mają coraz większą wiedzę i pojawia się sporo osób, które są nowe w branży, ale mogą w niej coś zdziałać. Projekty odtwórcze bardzo wypalają, bardzo zniechęcają i są takie, one się ciągną, są takie bardzo miałkie. Przez ten czas, w którym ten A I już istnieje, są osoby, które zaczęły go używać i się do niego przyzwyczaiły i są osoby, które przeszły obok niego obojętnie.
O reklamie w internecie. Dla kogo? Za ile? I po co? Opowiada Piotr Polok. Pyta Natalia Siuta.
Cześć, z tej strony Natalia Siuta i Piotrek Polok.
Cześć.
Ostatnie lata to czas wielu zmian w branży marketingu internetowego, między innymi w związku z A I. No i pytanie, Piotrek, do ciebie, czy w takim razie to środowisko specjalistów z tego zakresu kurczy się, czy może jednak osoby, które wcześniej nie miały z tym do czynienia nigdy, mogą cały czas tutaj znaleźć swoje miejsce?
Ja obserwując branżę mogę powiedzieć, że pojawia się coraz więcej specjalistów, którzy mają coraz większą wiedzę i pojawia się sporo osób, które są nowe w branży, ale mogą w niej coś zdziałać i tu nie chodzi teraz o to, że jeżeli A I wszedł, to specjaliści wypadli albo przestali być potrzebni, bo są potrzebni w nowych miejscach. Pojawiają się nowe specjalizacje. Natomiast zacznę od, od samego copywritingu, bo on jest mi najbliższy, a, a wiem, że pytasz ogólnie o, o specjalistów marketingu internetowego. To z perspektywy ostatnich dwóch czy trzech miesięcy ja widzę sporo zapytań o pracę dla copywritera, czy to na grupach, czy to bezpośrednio dostaję maile od takich osób, które są zainteresowane współpracą, mimo tego, że nikogo do zespołu nie szukamy, ale takie zapytania, zapytania są, więc mimo A I ludzie nie przestali rezygnować z poszukiwania i, z, i zrobienia copywritingu, to jest jedna rzecz, a druga, ja widzę taką polaryzację trochę na specjalistów, którzy ten A I wykorzystują i ten, i tych specjalistów, którzy od tego A I uciekają. Ja ani nie lubię, ani nie neguję, po prostu nie używam, bo też nie mam takich potrzeb. Odeszliśmy swego czasu od takich tekstów typowo S E O-owych, preclowych, jak to, jak to nazywają specjaliści, tylko robimy już typowe treści marketingowe, gdzie potrzebne są wsady od klientów, tego nam nie da sztuczna inteligencja, albo nie znajdziemy tego w researchu, jeżeli pracujemy na, że tak powiem, starych zasadach. Więc tutaj i tak potrzebujemy pomoc klienta, który no, musi być zaangażowany. Natomiast y, są też klienci właśnie z drugiej strony, którzy mówią, szukam copywritera, który pracuje z A I, bo potrzebujemy wyciągnąć pewne dane, a później je przeredagować i to nam wystarczy. Więc wydaje mi się, że no, nawiązując do twojego pytania, Specjalistów jest coraz więcej, mimo tego, że przez pierwsze dwa lata myśleliśmy, że będzie ich mniej. Mówię tutaj o wejściu A I na rynek, że on nie będzie potrzebny. Też było takie przez pewien moment spustoszenie, że tak powiem, czyli zaczynano zwalniać specjalistów, czy to właśnie z redakcji Korekty, gdzie mówiliśmy o jednej z gazet, bo miało zrobić wszystko A I. Nagle to zainteresowanie A I-em zaczęło się wypłaszczać, zaczęto pytać znowu o tych specjalistów, że oni są teraz w cenie i że będą, będą znowu potrzebni. Moim zdaniem wygląda to w ten sposób, że masz specjalistów, którzy pracują z A I i bardzo dobrze sobie radzą i masz specjalistów, którzy pracują tradycyjnie, rzemieślniczo i też mają co robić. Więc z jednej strony, tak jak wspomniałem, są osoby, które szukają specjalistów, którzy pomogą tworzyć treści z A I, a potem je redagować, ale z drugiej strony masz firmy, które od tego A I stronią i przykład z ostatnich kilku dni. Dostałem zapytanie odnośnie do stworzenia opisów produktów w branży home decor. Było ponad osiemset dwadzieścia opisów, co prawda na niecałe dwieście trzysta znaków, to naprawdę niewiele, ale była informacja w mailu, w której klient prosił, by nie używać A I, żeby zrobić to wszystko ręcznie i z głowy. Więc nie ma chyba takiej jednoznacznej odpowiedzi na to, że A I pomógł albo zaszkodził. Bardziej spolaryzował i sprawił, że są osoby, które korzystają z A I i które, które tego nie robią i nie wydaje mi się, że to będzie tak, że jutro wszyscy przerzucimy się na A I albo jutro wszyscy z niego zrezygnujemy. Mam takie poczucie, że przez ten czas, w którym ten A I już istnieje, są osoby, które zaczęły go używać i się do niego przyzwyczaiły i są osoby, które przeszły obok niego obojętnie.
To pozostając jeszcze przy copywritingu typowo, jak obserwujesz różne fora internetowe, albo jak dostajesz zlecenia, albo zapytania, to częściej jednak dominują, dominuje ta potrzeba copywriterów klasycznych, piszących albo z głowy, albo też w oparciu o wsad od klienta, czy może jednak tych, którzy mają współpracować od początku do końca z A I?
Zapytania są różne i tutaj chyba tak naprawdę zależy od klienta, który szuka copywritera, który będzie robił albo robotę ręcznie, rzemieślniczo i na podstawie informacji, które dostarczy klient, albo jeżeli klient szuka copywritera, który będzie redagował teksty dostarczone przez A I, albo nawet będzie promptował, tworzył te treści w A I, a później je redagował. Więc głównie zależy to od tej osoby, która szuka copywritera albo z A I, albo bez A I. Ja byłem ostatnio na konferencji w Katowicach, na jednej z konferencji LinkedInowych i spotkałem tam paru specjalistów właśnie od reklamy w internecie. I tak chwilę rozmawialiśmy, to część z nich na swojej stronie, w tym ja też, ma napisane wprost, że nie używam A I, nie używam narzędzi, pracuję z treścią ręcznie, rzemieślniczo, jeżeli jest to dla ciebie ok, to zapraszam. Więc wydaje mi się, że tu kwestia znowu tej polaryzacji, która miała zrobić nam źle, a zrobiła nam dobrze i są właściciele firm, którzy szukają specjalistów, którzy będą pracować A I szybciej, może wydajniej, a może zejdzie na to więcej, więcej czasu, to to się okazuje później po promptowaniu, a są właściciele, którzy potrzebują specjalistów którzy z nimi siądą, przejrzą wszystkie materiały, które przygotowała firma, doradzą, co zmienić, co ewentualnie dopisać, jak to poukładać na stronie i nawet w jednym z projektów, w których biorę udział teraz dla dużej agencji marketingowej, która robi rebranding, tam pracujemy właśnie tak rzemieślniczo, że mamy odpalony Google Docs, w którym jest naprawdę Armagedon i pojawia się sporo komentarzy, niektóre wątki są zamykane, niektóre są otwierane, jest burza mózgów, dlaczego tak, a nie inaczej, tylko że to jest wszystko w dobrej wierze, to nie jest tak, że ej, ale słabe zdanie, weź w ogóle je wyrzuć i wyjdź z tego projektu, bo się na tym nie znasz, tylko w drugą stronę, że kurde fajne, ale moglibyśmy dopracować, dlaczego nie dodać na przykład takiego słowa, a może zamienić zdanie na takie i będzie bardziej to wyraźne, dosadne. Więc w, tak, w takim kierunku idziemy i tutaj pracujemy na takim typowym, klasycznym marketingu, gdzie jest sporo ludzi za, zaangażowanych i ja jako osoba, która odpowiada za copywriting w głównej mierze tam, dodaję swoje pomysły albo, albo trochę walczę z tym, co, co widzę w komentarzach. I to jest dla mnie spoko. Im więcej się dzieje, im więcej adrenaliny, tym ja się lepiej w tym projekcie czuję. Ja się nie czuję w takich projektach, zresztą sama też pewnie po sobie wiesz, że projekty odtwórcze bardzo wypalają, bardzo zniechęcają i są takie, one się ciągną, są takie bardzo miałkie. A jeżeli masz takie projekty, które naprawdę dodajmy coś jeszcze, usuńmy, zróbmy, a może tak, a może tak, to naprawdę chce się wtedy pracować, ten czas szybciej mija, no i masz większe efekty, bo fokusujesz się po prostu na tej robocie. Odpowiadając na twoje pytanie ostatecznie, to wszystko zależy od osoby, od klienta, który szuka i, i oczekuje konkretnej rzeczy od copywritera.
Co aktualnie jest najbardziej w cenie, jeżeli chodzi o pracę copywriterów, czyli jakie działania, na jakie działania aktualnie są najczęściej zlecenia?
Mhm. Najbardziej w cenie, przynajmniej u nas, e, są e, takie działania, teksty storytellingowe i teksty opisujące firmy, e, czy to właśnie o firmie, czy to teksty na, na stronę główną. Mniejsze zainteresowanie niż kiedyś, ale wciąż wielkie, to są teksty blogowe i tutaj jest podział na takie teksty, które są wygenerowane na przykład z, z czata G P T i masz je zredagować, wtedy tego się nie podejmujemy, albo są teksty, które możemy napisać od nowa na podstawie słów kluczowych pewnego wsadu jakichś wytycznych, które przysyła firma i to, to realizujemy, w taki sposób pracujemy. Co więcej, potrzebujemy też, żeby ta osoba, mówiąc kolokwialnie, była w backupie, jeżeli będziemy chcieli o coś dopytać, bo będzie nam to potrzebne do tekstu. Ewentualnie, jeżeli osoba, która u nas zamawia, nie ma czasu, mówimy, że po oddaniu tekstu prosimy o sprawdzenie i ewentualną akceptację albo wprowadzenie właśnie uwag, czego jeszcze brakuje, co mamy dodać, no i te informacje nam przekazać.
Okej, a odwracając tę hierarchię, na co jeszcze kilka lat temu na przykład było zapotrzebowanie, a ktoś, kto teraz wchodzi do branży copywritingu, to no raczej na takie zlecenie nie powinien już liczyć.
Wydaje mi się, że chociaż to też trochę z gwiazdką, bo akurat my nie realiz-, nie realizujemy już tak dużo e, m, takich zleceń, bo od nich odeszliśmy, to są opisy produktów i kategorii. Tak jak wspomniałem wcześniej, mieliśmy zapytanie o stworzenie ponad osiemset opisów produktów e, dla branży home decor, ale zrezygnowaliśmy z tego względu, że nie mieliśmy mocy przerobowych. Gdyby był deadline dłuższy, to pewnie byśmy się tego podjęli, e, ale tak, opisy produktów i kategorii.
Okej, to w takim razie, jeżeli ktoś chciałby wejść teraz do branży copywritingu na przykład, albo w ogóle szeroko pojętej branży marketingu online, to jakich porad byś mu udzielił?
No na pewno nie czekałbym, tylko wchodził jak najszybciej i zaczął współpracę z osobami, które w tej branży już trochę są. To znaczy nie, nie rzucałbym się na głęboką wodę, że dzisiaj zwalniam się z etatu, zakładam firmę copywriterską i zaczynam szukać zleceń. Tutaj bardziej to założenie firmy powinno być już na etapie, kiedy ja tych zleceń trochę mam, kiedy znam trochę ludzi, znam trochę branżę, znam trochę wymagania klientów i mogę tę firmę założyć. Czyli nie chcę mówić, że pracujemy trochę na nielegalu, ale że pracujemy trochę z innymi specjalistami jako ich podwykonawcy, albo pracujemy w agencjach marketingowych, albo pracujemy na etacie w firmach, w działach marketingu i tutaj widzę taką różnicę w, na przestrzeni ostatnich lat, że jest coraz mniej zleceń wysyłanych przez agencje, to znaczy albo agencje mają już swoich specjalistów na etatach, którzy głównie zajmują się albo tworzeniem treści, albo redagowaniem jej z czata G P T, no bo zapotrzebowanie też jest mniejsze, ale nie używa się, mówiąc kolokwialnie, już tak wielu freelancerów albo specjalistów, którzy mają tylko pomóc przy jednym, dwóch, dwóch zleceniach. Więc widziałbym taką drogę, że dzisiaj mając na przykład specjalizację w medycynie czy w prawie, pójść właśnie w ten marketing medyczny, w marketing prawniczy. Nie widzę tutaj sensu w nagłe przebranżowianie się i fokusowanie z marketingu medycznego w marketing budowlany, choć pewnie takich specjalistów też jest wielu. Jeżeli mamy już doświadczenie w medycynie, w prawie, to dobrze, żeby to w tym marketingu wtedy wykorzystać, bo nie potrzebujemy wielu specjalistów, którzy pomogą nam w treściach, bo te treści możemy sobie sami napisać, a potem marketingowo, perswa-, perswazyjnie też to obrobić jako specjaliści. Więc y, z tego względu, że to zapotrzebowanie, moim zdaniem przynajmniej, y, jest mniejsze w agencjach, warto też szukać takich miejsc typowo, y, można powiedzieć, etatowych albo, albo kontraktowych w firmach, które zajmują się konkretną branżą i w niej możemy pomóc im ten marketing zrealizować.
To w takim razie, skoro warto wejść dziś do branży copywritingu i to jak najszybciej, tak jak mówisz, to tak w ramach podsumowania, z jakim podejściem warto wejść, żeby było łatwiej?
No na pewno nie przejmować się z tym, że czegoś mi brakuje i że jeszcze to, jeszcze to i dopiero zacznę. Po prostu zacząć i na bieżąco zdobywać tę wiedzę, potykać się, popełniać błędy, no i po prostu realizować. I ja myślę, że na przestrzeni ostatnich lat ci, którzy mieli z marketingu wypaść przez sztuczną inteligencję, już wypadli, ci, którzy mieli przetrwać, przetrwali. No i zrobiło się trochę miejsca na osoby, które mogą wejść w tym momencie, w którym wypadły inne osoby. No i, i że tak powiem, zawsze znajdzie się miejsce dla ludzi, którzy mają pomóc innym w, w marketingu, no bo co chwilę coś nowego się pojawia. Jeżeli ktoś sfokusuje się na to, żeby tylko Pracować w marketingu A I-owym, <laughs> mówiąc kolokwialnie, to znajdzie swoje miejsce. Jeżeli będzie chciał pracować rzemieślniczo, też do swojej niszy dotrze i będzie się po prostu w niej spełniał.
O reklamie w internecie. Dla kogo? Za ile? I po co?